Konfederacja, Wolność i Niepodległość.
Unia Europejska nie ma swoich pieniędzy. Na wszystko zrzucają się kraje członkowskie, czyli ty. I teraz uważaj. Z pewnością słyszałeś o Funduszu Odbudowy, czyli o worku pieniędzy, który docelowo miał ponoć trafić w ręce państw członkowskich Unii Europejskiej. Zresztą o unijnych górach złota wielokrotnie wspominał sam premier pan Mateusz Morawiecki. Ale już zapomniał dodać, że na stworzenie Funduszu Odbudowy Komisja Europejska zaciągnęła w imieniu państw członkowskich Unii Europejskiej kredyt od banków. Same odsetki do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku miały wynieść ponad czternaście miliardów euro. Nie jeden prezes banku otworzył szampana. Wiele środowisk wolnościowych, jak i Konfederacja, było przeciwnych temu rozwiązaniu. Ale Fundusz Odbudowy i tak ostatecznie powstał. Minęły dwa lata, a unijny komisarz do spraw gospodarki, pan Gentiloni, właśnie poinformował, iż najnowsze symulacje pokazują, że same tylko koszty obsługi kredytów, które zaciągnęła Unia Europejska, znacznie wzrosną i do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wyniosą aż trzydzieści cztery miliardy euro. To wzrost odsetek o kilkaset procent. Zgadnij, do czyich kieszeni sięgną unijni komisarze, bo przecież Unia Europejska nie ma swoich pieniędzy.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.